Cześć! W tym odcinku opowiem więcej o funkcjach monitorowania naszego zdrowia oraz o smartwatchach Galaxy Watch, w szczególności o Galaxy Watch cztery, który ma bardzo duże możliwości pod tym względem. Czy warto monitorować zdrowie? Oczywiście. I w tym pomaga właśnie Galaxy Watch. Jeżeli chodzi o podgląd wyników, możemy sprawdzić je na tarczy zegarka, ale do dyspozycji mamy tutaj również aplikację Samsung Health. Samsung Health instalowana w smartfonie jest w stanie w bardzo prosty i przede wszystkim bardzo czytelny sposób przedstawić wszystkie wyniki zdrowotne zbierane przez nasze smartwatche. Uzupełnieniem jest Samsung Health Monitor, który jest w stanie monitorować ciśnienie tętnicze albo E K G. Zaczniemy od analizy składu ciała. Fachowo nazywa się to analiza impedancji bioelektrycznej. Coś, co brzmi bardzo trudno i skomplikowanie, w rzeczywistości jest niezwykle proste. Wystarczy poprzez obrotowy pierścień wybrać widget, następnie kliknąć przycisk pomiar, potwierdzić swoją wagę i wyświetli nam się instrukcja, w jaki sposób dokonać pomiaru. Należy mieć odpowiednią sylwetkę, uniesiono wysoko ramiona, a do przycisków, które w rzeczywistości są elektrodami, przyłożyć palec wskazujący i serdeczny. Sam pomiar trwa około piętnastu sekund, a po wszystkim pokazuje nam się gotowy wynik. Po zakończonym pomiarze całość możemy przejrzeć na wyświetlaczu smartwatcha, ale również natychmiast możemy przejrzeć go na ekranie telefonu, gdzie jest prezentowany przede wszystkim na dużym wyświetlaczu w postaci wykresów, które odpowiednio możemy zinterpretować. Kolejną rzeczą, w które warto wypróbować w Galaxy Watch, a w które są wyposażone nie tylko najnowsze Galaxy Watch cztery, ale również Watch trzy lub Watch Active dwa, to pomiar E K G. Możemy uruchomić go jednym kliknięciem. Należy być w cichym, spokojnym miejscu, bez żadnego gwałtownego wysiłku fizycznego, aby odczyt był prawidłowy. Po kliknięciu OK wystarczy przyłożyć palec do jednego z przycisków, który jest elektrodą. Cały pomiar zajmuje około trzydziestu sekund i w czytelny sposób jest prezentowany na naszym ekranie. Po zakończeniu pomiar jest wysyłany do naszego smartfona. Dzięki temu możemy mieć wgląd do wszystkich pomiarów dokonanych w ciągu ostatnich miesięcy lub nawet lat.
Kolejnym ważnym elementem jest pomiar ciśnienia tętniczego. W przypadku pomiaru ciśnienia tętniczego należy raz na miesiąc skalibrować zegarek razem z ciśnieniomierzem mankietowym. Cała kalibracja odbywa się za pomocą smartfona. Na ekranie wyświetli nam się czytelna instrukcja. W zasadzie smartfon poprowadzi nas za rękę i po krótkiej chwili zegarek zostanie skalibrowany. Wtedy przez miesiąc możemy zapomnieć o ciśnieniomierzu mankietowym, bo dużo wygodniej taki pomiar dokonać z poziomu nadgarstka. I oczywiście tutaj również sięgamy po widget. Wystarczy kliknąć zmierz. Podczas pomiaru nie należy wykonywać żadnych czynności fizycznych, dokonywać żadnego wysiłku i ciśnienie również po chwili zostanie przesłane jako wynik do smartfonu, ale możemy podejrzeć go również na tarczy. Wszystkie te wyniki są przechowywane w aplikacji Samsung Health. Dzięki temu możemy mieć pełen wgląd w nasze zdrowie, w jaka była sytuacja powiedzmy miesiąc temu. Możemy porównać te wyniki z aktualnymi, co da nam ogólny wgląd w nasze zdrowie. Te wszystkie rzeczy przydadzą nam się w ciągu dnia, gdy jesteśmy aktywni fizycznie. Ale w ciągu nocy, jeżeli Galaxy Watch, Galaxy Watch cztery w tym przypadku będzie na naszym nadgarstku, możemy również skorzystać z monitorowania snu. Monitorowanie snu powie nam, czy nasz sen ma dobrą jakość, jak długo spaliśmy, ale też jak długo trwała głęboka faza snu. Galaxy Watch cztery idzie tutaj o krok dalej. Wykorzystując zegarek i smartfon, który umieścimy na nocnym stoliku przy łóżku, możemy dokonać również pomiaru chrapania. Ta uciążliwa dla naszego otoczenia przypadłość bardzo często ma też negatywny wpływ na nasze zdrowie, ponieważ podczas chrapania organizm nie jest prawidłowo dotleniony, przez co wstajemy niewyspani, z bólem głowy. Są to dosyć poważne zaburzenia, które można leczyć, ale najpierw trzeba mieć ich świadomość. I żeby to sprawdzić, wystarczy uruchomić analizę snu przed położeniem się do łóżka, a rano Galaxy Watch cztery poinformuje nas o tym, jaka była jakość naszego snu. Zegarek podczas snu jest w stanie mierzyć również natlenienie krwi. Dzieje się to automatycznie i cały wynik jest przesyłany również do smartfonu.
Kolejnym takim elementem, który warto wykorzystać, posiadając inteligentny zegarek, to powiadomienia S O S. Takie powiadomienia mogą zostać wysłane wtedy, gdy czujemy się słabo, gdy czujemy się gorzej, gdy wymagamy pomocy. Wystarczy w tym momencie trzykrotnie nacisnąć przycisk w zegarku, aby do wybranych przez nas kontaktów została wysłana wiadomość alarmowa, że potrzebujemy pomocy. Do niej zostaną dołączone również dane G P S, dzięki którym łatwiej będzie ustalić naszą pozycję. Oprócz tego takie powiadomienie może zostać wysłane automatycznie przy wykrywaniu upadku. Jeżeli ktoś cierpi na, e, takie zaburzenia równowagi, upadek może skończyć się różnie i nie zawsze mamy możliwość poinformowania o tym kogoś. E, w tym momencie zegarek zrobi to automatycznie za nas. Gdy tylko wykryje upadek, wyśle taki alarm S O S pod wybrane przez nas numery. Całość sprawia, że zegarek staje się niezwykle użytecznym narzędziem w kontekście monitorowania naszego zdrowia. Jak widać na podanych przykładach, ma bardzo zaawansowane funkcje. Galaxy Watch cztery pod tym względem wyróżnia się bardzo mocno wśród innych smartwatchy na rynku. Przypomnę, że monitoruje analizę składu naszego ciała, jest w stanie monitorować E K G, ciśnienie tętnicze i również monitorować nasz sen. To wszystko sprawia, że oprócz funkcji sportowych zyskujemy bardzo cenne narzędzie na naszym nadgarstku, którego nie warto w zasadzie ściągać z ręki. Kolejnym ważnym elementem w monitorowaniu naszego zdrowia jest pomiar nasycenia krwi tlenem. Taki pomiar świadczy o prawidłowej pracy układu oddechowego. Pomiaru dokonujemy również w bardzo prosty sposób. Wystarczy wybrać odpowiedni widget na tarczy zegarka, następnie kliknąć przycisk pomiar. Pomiar zostanie dokonany automatycznie. Jesteśmy informowani o jego postępach na wyświetlaczu, a po zakończeniu takiego pomiaru, oprócz wyniku na tarczy zegarka, pojawi się on również automatycznie w aplikacji Samsung Health. Podsumowując, zdrowie jest nie do przecenienia, a świetnym towarzyszem w monitorowaniu zdrowia jest Galaxy Watch. Galaxy Watch cztery natomiast to urządzenie, które mocno się wyróżnia na tle innych smartwatchy. Przypomnę, że ten zegarek jest w stanie monitorować analizę składu ciała, ciśnienie krwi, E K G, jest w stanie analizować również nasz sen, natlenienie krwi, a w razie czego jest w stanie wysłać automatyczne wezwanie pomocy.
Po więcej szczegółów i informacji zapraszam na stronę samsung kropka p l, a gdybyście się chcieli przekonać, jak to urządzenie leży na Waszym nadgarstku, zapraszam Was do naszych sklepów Brand Store w całej Polsce. Zapraszam do obejrzenia pozostałych odcinków, gdzie omawiamy tematy związane ze smartwatchami, smartfonami, tabletami oraz różnymi funkcjami, które można wykorzystać w życiu codziennym.